Siema, cześć, witajcie. Czy Was też irytują cofające się dranki w rozrzutniku e, Agromet Czarna Białostocka? Sprawdzimy jeden patent z internetu, który powinien rozwiązać ten problem. No dobra, chwila, moment i gotowe. E, użyłem do tego pręta gwintowanego F I szesnaście, dwóch nakrętek samokontrujących z podkładkami i zapadki, tak, która jest odpowiedzialna tych zaposów. Użyłem tutaj nowy, jak to ma, to może sobie zrobić z używanej, e, sprężynka i jakiś płaskownik wygięty na zasadzie po prostu napinacza. I cyk, wałeczek!